które dzięki temu mogą osiągnąć szczęście w postaci posiadania Jak sami Państwo słyszeli, takie nasze dwa tematy dyskusji w studiu Bałtyku wywołały olbrzymie emocje.
Jestem w tej chwili na parkingu leśnym, pięć kilometrów od Lęborka i jadę dalej.
Miejmy nadzieję, że jeśli chodzi o trzecią część naszej audycji, to ona już wywoła tylko emocje pozytywne, bo zanosi się na to, że być może pojedziemy znikną korki, ale o tym
Kiciunia tam sobie za mną siedzi, o, i sobie ogląda, wygląda sobie przez daszek, sobie wygląda. O,
Kołobrzeg.
o, o. Na głowę mi wchodzi, włosy mi gryzie, o.
Lato nad Drawą. Festiwal Krasnali, kampania edukacyjna Krasnoludek Ekohita już trzydziestego czerwca.
<laughs> Kicia, jedziemy, jedziemy, Kiciunia.
Pierwsze lipca na plaży Lasowni. Warsztaty zabawy relaksu ekologiczna. Wieczorem koncerty Clever Make Bayer Full oraz Bayer Nadmiar Side Video. Stan wodny. Spotkajmy się w Drawnie. Projekt dofinansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Drzwi, hmm, podłoga, listwy. No tak, trzeba zrobić dokładny pomiar. Do tego jeszcze transport, aha, i oczywiście montaż. A wszystko to znajdziesz w jednym miejscu. Dobre dla domu to drzwi i podłogi znanych marek. Szeroka ekspozycja, najlepsze ceny, pomiar, montaż i gwarancja. Czyli wszystko, czego potrzebujesz do profesjonalnego remontu.
No, tylko jak ja teraz wyjadę na tą drogę krajową numer sześć?
Zapraszamy. B D D Dobre dla domu. Koszalin Gnieźnieńska czterdzieści pięć B.
Ciężka sprawa tutaj będzie.
Sprawdź nasze promocje.
Ja, tutaj nie widać, drzewa rosną.
B D D. Dobre dla domu. Urządzamy najlepiej. Wyobraź sobie miejsce, które urzeka harmonią i umożliwia błogi relaks.
Będzie trzeba uważać. A samochód za samochodem.
Wyobraź sobie wygodne łóżko, które zaprasza na wypoczynek.
Straszne.
Wyobraź sobie zapach aromatycznych potraw.
Straszna rzecz.
Zapraszamy do hotelu Cottonina w Siemianowice.
I te dziury, i te dziury, jak tutaj przez te dziury przejechać?
Rodzinne wakacje już od stu dziewięćdziesięciu czterech złotych za noc od osoby w w w kropka cottonina kropka p l.
O Holender.
W biznesie jest łatwiej, gdy ma się zaufanie.
Samochody wyjeżdżając wykopały dziury.
Najlepiej takich, którzy pasują do ciebie. Dlatego wybierz nowego Sprintera.
Ale tutaj tak jakby trochę mniej jest.
Bądź pierwszy w biznesie. Nowy Sprinter z dziewięciobiegową automatyczną skrzynią biegów, systemem łączności i trzema rodzajami napędu, w tym po raz pierwszy naprzód.
O, tutaj troszeczkę mniej tak jakby. O, może tutaj.
Dopasuj go do swojego biznesu. Masz tysiąc siedemset możliwych konfiguracji. Nowy Sprinter. sto procent dla ciebie. Na start w leasingu sto procent. Firma Mojsiuk, dealer Mercedes-Benz zaprasza. Koszalin, Stare Mielice sto dwadzieścia osiem.
O!
Kryzysową narzeczoną razem ze mną pić. To, co nam tu nawarzono, mogłaś moją być. Przy zgłuszonym odbiorniku, aż po blady świt. Słuchać nowin.